Let me into my zone, uh, let me into my zone. Please don't let me into my zone, uh, let me into my zone. Let me, let me into my zone, huh? Let me into my zone. Please don't let me in. Yeah, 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 yeah. Gon' play that. Take you down, I'ma say that. Might need me a couple dollars. Telling you now, this payback. Huh? So I take that. Ask them now, what say that. I've been going to the top and I got what they not, so I know that they hate that. Uh, but I'm on now. All these lanes gonna zone out. And all these lanes gonna take what I did and they see progress till I fall out. Huh. But I know that, so I keep what I'm doing cause I own that. And I stay in the lab and I kill everything, but I don't ever move, I'm a Kodak. So don't, I'm gone. Finally back in my home. I'm working like so much, they swear I had me a clone. Can't answer my phone now, just leave it there at that tone. Ballin' can't D me up cause I'm back in my zone.
Siema, z tej strony Wiktorski, Motovoyager kropka p l. Dzisiaj w końcu pogoda pozwoliła na to, żebyśmy wyjechali na drogi, więc rozpoczynamy testy mojej Yamahy R jeden R N dwanaście z dwa tysiące szóstego roku. Szczerze Wam powiem, że tak naprawdę po moim poprzednim motocyklu, którym była Hayabusa, nie chciałem już mieć sportowego motocykla. Byłem raczej zdecydowany na to, żeby w moim garażu stanął G S, wobec czego zakupiłem już sobie nawet komplet kufrów. Niestety, jako młody gniewny zobaczyłem tą Yamahę i wiedziałem, że jeszcze nie jest pora na G S-a, więc zdecydowałem się po raz kolejny kupić Sporta. No i przepadłem. Szczerze Wam powiem, że przepadłem, a dzisiaj dokładnie Wam o tym opowiem. Inżynierowie Yamahy powtarzali przy budowie motocykla, że jest to na tyle surowy model, na tyle agresywny i sportowy, że wręcz nieliczni zawodnicy lub profesjonaliści będą w stanie wykorzystać jego wszystkie możliwości. Chcę to sprawdzić, jak wielką bronią jest Yamaha R jeden z dwa tysiące szóstego roku, czy tak naprawdę ona w rękach również zwykłego Kowalskiego, zwykłego motocyklisty może mu sprawić radość, czy czasem będzie wręcz tą swoją agresywnością przytłaczająca. No bo posłuchajcie, litrowy silnik, cztery cylindry w rzędzie, sto osiemdziesiąt koni, do tego waga sto siedemdziesiąt dwa kilogramy na sucho. To są naprawdę bardzo dobre parametry. Wygląda to dobrze na papierze i tak samo jedzie to w praktyce. Warto również wspomnieć, że ten motocykl ma ponad jeden koń mechaniczny na kilogram. Czego chcieć więcej? Prawdziwa petarda sprzed piętnastu lat, a wygląda jak naprawdę świeży motocykl. Także myślę, że nie ma co dłużej zwlekać, bo naprawdę jestem już spragniony jazdy tym motocyklem, także myślę, że ruszamy i jedziemy tam, gdzie R jeden powinna sprawdzić się najlepiej, także obieramy kierunek Jakuszyce.
Let me into my zone. Please don't let me into my zone. Uh, let me into my zone. Let me, let me into my zone. Uh,
Żeby sprawdzić Yamaha R jeden R N dwanaście w tych warunkach, do których została stworzona, wybraliśmy się w jedyne słuszne miejsce, praktycznie na Dolnym Śląsku. Jesteśmy właśnie na zakręcie śmierci niedaleko Szklarskiej Poręby i wracamy z jakuszyckich winkli, na których sprawdziliśmy, jak ten motocykl jakby spisuje się w takiej sportowej jeździe na fajnych winklach, w trochę wyższych prędkościach. I muszę Wam przyznać, że nie, da, nie dam rady teraz usiedzieć w miejscu, bo buzują we mnie takie niesamowite emocje po przejazdce tym motocyklem, że muszę Wam o tym opowiedzieć. Zastanawiałem się, jak Wam przedstawić charakterystykę tego motocykla i jeżdżąc nim troszkę się głowiłem, żeby przedstawić Wam to, żeby zobrazować to w prawidłowy sposób. Doszedłem do wniosku, że silnik, który napędza R jeden R N dwanaście, jest trochę jak roller coaster. Ten dół, ten dolny zakres obrotów jest nieco powolny, ale czujemy się wtedy, jakbyśmy wjeżdżali kolejką na górę. Czujemy ten ścisk w żołądku i wiemy, że za chwilę będzie się działo, ale to nie jest jeszcze to, czego byśmy oczekiwali. Po przekroczeniu tych dziesięciu tysięcy obrotów jesteśmy na samym szczycie tego roller coastera i zaczynamy zjeżdżać w dół. Wtedy zaczyna się naprawdę dziać. Wtedy po prostu tym motocyklem miotają takie emocje jak mną teraz. Jest moc, jest surowe oddawanie mocy, jest naprawdę niesamowite kopyto. R jeden ma niezwykle długie przełożenia, dlatego jadąc na pierwszym biegu możemy osiągnąć naprawdę bardzo wysokie prędkości. Odkręcając manetkę na pierwszym biegu, mamy wrażenie, że ten bieg ciągnie się w nieskończoność. Mamy niesamowite przyspieszenie, koło nam się podnosi do góry i kiedy przebijamy ten bieg o jeszcze jeden do góry, mamy wrażenie, że ta sytuacja nieco zwolni. Ale jest wręcz przeciwnie. Cały czas czujemy, że po prostu ten motocykl chce jechać. Nieważne, czy to jest pierwszy, czy drugi, czy trzeci bieg. On cały czas jest napędzany taką samą siłą, dlatego naprawdę ten motocykl jest, jest niesamowity. No muszę Wam to szczerze powiedzieć. Po prostu jest fenomenalny i weźmy pod uwagę jeden fakt, że ten motocykl ma już piętnaście lat. Testując ten motocykl na jakuszyckich winklach doszedłem do wniosku, że po prostu inżynierowie Yamahy fantastycznie odrobili zadanie domowe. Motocykl prowadzi się genialnie, a ma już dobre piętnaście lat. Fenomenalnie prowadzi się wręcz jak po sznurku po winklach. Z pełną łatwością można go przerzucać z prawej strony na lewą, ale trzeba mieć na uwadze jeden fakt. Pomimo fantastycznego zawieszenia, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wydajnych hamulców, nie mamy tutaj żadnych elektroniki. Moc na tylnym kole jest na tyle wysoka, że przy wyjściu z zakrętu trzeba uważać. Szczególnie jeżeli temperatura na dworze nie jest taka jak teraz, nie ma, nie wiem, powiedzmy dwunastu czy piętnastu stopni Celsjusza. Jest naprawdę niebezpiecznie. Trzeba mieć to cały czas na uwadze, że jednak ta, ta cała elektronika i ten cały system bezpieczeństwa mamy w naszej nodze i mamy w naszej ręce. Poza tym fantastycznym prowadzeniem, szczególnie właśnie w tych sportowych warunkach, jeszcze na szczególną uwagę zasługują hamulce. Yamaha znana jest z tego, że, że zawsze u nich ta wydajność hamowania jest na wysokim poziomie, ale no tutaj jestem szczerze w szoku, że nawet tylny hamulec nie służy tutaj do, do spowalniania motocykla, a on też po prostu hamuje. Więc zgrywając hamulec przedni z hamulcem tylnym, mamy naprawdę Na fajnym poziomie to hamowanie i jest jeszcze jedna ważna rzecz. Nawet pomimo tej sportowej jazdy, kiedy odkręcamy, kiedy mamy mocne dohamowania, więc te hamulce pracują na, na pełnych obrotach, nie doświadczymy tutaj y, tego zjawiska, że klamka zacznie nam puchnąć, że będzie y, wpadała nam bliżej manetki. One cały czas są na, na, na maksymalnej wydajności i jeszcze trzeba przyznać, że tutaj są oryginalne hamulce, więc mamy tutaj y, normalne przewody hamulcowe, nie mamy tutaj stalowego oplotu, więc jeszcze tą siłę hamowania moglibyśmy dodatkowo wzmocnić. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą możemy tutaj wspomnieć. Dotyczy się ona trochę bardziej silnika, ale te długie biegi i ten moment obrotowy na poziomie stu dziesięciu niutonometrów, który dostępny jest przy dziesięciu i pół tysiącach obrotów, sprawia, że wychodzenie z zakrętu na pierwszym lub na drugim biegu będzie fantastycznym doznaniem dla każdego miłośnika jazdy na tylnym kole. No po prostu ta moc oddawana, to, to nie trzeba tutaj używać siły, nie trzeba się przesuwać na, na fotelu do tyłu, nie trzeba strzelać ze sprzęgła. Motocykl jest na tyle silny i na tyle mocny, że wystarczy niewielki ruch manetką, a koło podnosi się same. Jest to fajne, ale nadal trzeba mieć jednak taki hamulec bezpieczeństwa w postaci prawej nogi na tylnym hamulcu. Niemniej jednak ten motocykl jest na tyle silny, jest na tyle surowy i jest pozbawiony tych systemów bezpieczeństwa, że jazda na kole nim to jest czysta przyjemność i nie jest to naprawdę dla niego żaden wysiłek. To jest po prostu dla niego naturalne środowisko, w którym on czuje się fantastycznie. On lubi być kręcony na wysokie obroty, on wtedy pięknie brzmi, on wtedy fantastycznie jedzie. Wtedy czujemy, że i skrzynia, i silnik pracuje w odpowiednich warunkach dla tego sportowego motocykla. Model R jeden już od początku produkcji był stricte sportowym motocyklem. Wraz z kolejnymi generacjami dostawały one nieco więcej elektroniki, a co za tym idzie nieco więcej mocy. Te wszystkie teraz aktualne modele sprzed dwóch, przed, sprzed pięciu lat mają już na tyle tych systemów bezpieczeństwa elektroniki, która nieco za nas tym motocyklem kieruje, że brakuje mi trochę w tych nowych sportach frajdy z jazdy. Jeżeli ktoś lubi mieć wszystkie systemy bezpieczeństwa we własnej dłoni i prawej nodze, to myślę, że taki wybór sporta z dwa tysiące piątego, dwa tysiące ósmego roku, kiedy tej elektroniki jest niewiele, będzie fantastyczny. R jeden chyba jest tego najlepszym dowodem. Chociaż tak naprawdę ta R jeden wygląda naprawdę świeżo i nowocześnie, to ma już piętnaście lat. Ale gdybyśmy zagłębili się w jej dane techniczne, to na próżno jest tutaj szukać jakiegokolwiek wyposażenia. Nie mamy tutaj A B S-u, nie mamy kontroli trakcji, nie mamy kontroli wheelie, także naprawdę to jest surowy motocykl, który w dobrych rękach, w rękach naprawdę specjalisty może być prawdziwym pociskiem i muszę zgodzić się z inżynierami Yamahy. Trzeba mieć tutaj na każdym kroku niesamowitą ostrożność, żeby wiedzieć, żeby nie przesadzić, bo ten motocykl ma tyle mocy i jest tak skonstruowany, tak agresywnie, że on nie będzie wybaczał błędów. Tutaj wszystko działa zero-jedynkowo. Jak każdy model motocykla, również R jeden nie ustrzegła się wad fabrycznych. Należy do nich między innymi hałasujący kosz sprzęgłowy, a jego wymiana wiąże się z tym, że jest to naprawdę spory koszt. Również przez te lekkie koła zębate wypada dwójka. Musimy być tego świadomi zastanawiając się nad kupnem tego modelu. Pomimo tego, że jest to duży silnik z naprawdę sporą mocą, spalanie myślę, że tutaj bardzo naszego budżetu domowego nie nadszarpnie. Przy takiej spokojnej jeździe, e, nawet nie mówię, że emeryckiej, R jeden potrafi zejść do takich sześciu litrów. Natomiast jeżdżąc na wysokich obrotach, na tych, do których jest stworzona, e, lub jadąc na torze, no niestety, myślę, że chyba lepiej tego spalania nie liczyć. Zresztą, jaki to ma sens nie tylko w motocyklach zwykłych, ale tak samo sportowych. Tutaj chyba nikt tego nie liczy, co najwyżej jest to taka czysta ciekawostka dla właściciela. Muszę się Wam przyznać, że od zawsze byłem wielkim fanem Hondy. Nie tylko podobał mi się design tych modeli, ale również ceniłem japońską markę za kulturę pracy silnika. Kupując R jeden wiedziałem, z czym wiąże się jej zakup. Wiedziałem, że ten kosz sprzęgłowy może hałasować, a ta kultura pracy nie będzie na takim poziomie jak w, jak w odpowiedniku Hondy. Jednakże jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Nie tylko skrzynia biegów, ale zarówno sam silnik pracuje w miarę gładko, w miarę cicho i wszystko naprawdę jest spójne i zwięzłe. Wobec tego nie mamy tu jakichś zgrzytów, nie musimy ponownie wbijać biegu. Wszystko pracuje wręcz zaskakująco dobrze jak na Yamahę. Tak naprawdę jedyny gadżet bardzo potrzebny w takich motocyklach z taką mocą, który jest na fabrycznym wyposażeniu Yamaha R jeden R N dwanaście, to amortyzator skrętu. To wszystko. Nic więcej tutaj nie mamy i o nasze bezpieczeństwo musimy dbać sami. W wielu recenzjach możecie przeczytać lub posłuchać takiego stwierdzenia, że w R jeden jest słaby dół. Ale proszę Was, zastanówmy się, czy w motocyklu stuosiemdziesięciokonnym może być słaby dół. To jest tylko pojęcie względne, czegoś takiego nie ma. Fakt, jest ono zdecydowanie słabsze niż ten górny zakres obrotów, ale dalej robi on niesamowitą robotę, więc no nikt chyba tutaj nie będzie nam wmawiał, że nie wiadomo w jakim litrze, nieważne czy będzie to Honda, Yamaha, Suzuki czy Kawasaki, dół jest słaby. Coś takiego w litrach, sportowych litrach po prostu nie istnieje. Pozycja, jak przystała na motocykl stricte sportowy, jest tutaj dosyć agresywna, ale muszę przyznać, że nie tak bardzo jak w przypadku konkurencyjnych modeli. O dziwo, ta niewielka owiewka z tą szybą z garbem, oczywiście jest ona akcesoryjna, na tyle fajnie rozrzuca ten pęd powietrza, że w miarę komfortowych warunkach możemy porówny-, po-, podróżować sobie nie tylko w prędkościach autostradowych, ale również czy na torze, czy w takiej zwykłej, codziennej miejskiej jeździe. Oczywiście będą delikatnie boleć nadgarstki, będzie pojawiał się ból pleców, ale jeżeli ktoś kupuje sporta, e, i wymaga od niego, żeby pozycja była wyprostowana, turystyczna i żeby mógł bez praktycznie przystanku przejechać pięćset, e, czy trzysta kilometrów, no to niestety to nie jest ten segment. W przypadku pasażera sprawa ma się znacznie gorzej, więc jeżeli macie zamiar na R jeden podróżować ze swoją pasażerką, to muszę przyznać, że będę mówił na Was Pinokio. Jeżeli Wasza druga połówka zapyta Was, jak było, czy było fajnie, oczywiście odpowiecie, było super, przejażdżka była świetna, a wewnątrz będziecie czuli ten ból w rękach, ból w plecach. Po prostu inżynierowie Yamahy nie mieli pomysłu, jak tą przestrzeń zagospodarować. Wobec czego podejrzewam, że któryś rzucił hasło, Dajcie tutaj kawałek drewienka, obijcie to ładnie tapicerką i niech będzie. Po prostu nikt nie przemyślał tego, że R jeden, tym sportowym motocyklem, ktoś będzie chciał podróżować we dwójkę. Oczywiście jest to możliwe, można jeździć we dwójkę, ale wiąże się to z tym, że naprawdę nikt tutaj kompletnie nie będzie miał komfortu podróżowania. Dodatkowo jest jeszcze jeden minus. Sety pasażera są na tyle wysoko, że pasażerka podróżująca w wysokich butach będzie niestety e, rysowała nam tutaj bok zadupka. Ja już się tego nauczyłem e, i teraz na następną podróż na pewno zakleję tutaj to miejsce właśnie inwazyjne. Zbiornik paliwa ma pojemność osiemnastu litrów. Tylko i wyłącznie od nas i od naszego stylu jazdy zależeć będzie to, jak wiele kilometrów pokonamy na jednym tankowaniu. Przy takiej w miarę spokojnej jeździe będzie to okolica dwustu kilometrów. Natomiast przy ostrej jeździe, przy takim pałowaniu i kręceniu wysoko na te czerwone pole, musimy być świadomi tego, że poszukiwania stacji benzynowej będą zdarzały się bardzo często. Tak czy inaczej, jeżdżąc R jeden tak naprawdę nie będziecie zwracać uwagi ani na komfort, ani na spalanie, ani na zasięg na jednym tankowaniu, bo ona jest po prostu generatorem frajdy. To jest fantastyczny motocykl, bardzo mocny, bardzo agresywny, ale dzięki temu, dzięki temu tej charakterystyce tego silnika, no po prostu będziecie zachwyceni, a uśmiech nie będzie znikał z waszej twarzy. Czysta adrenalina w postaci motocykla. Czas na krótkie podsumowanie dzisiejszego testu Yamaha R jeden. Muszę się zgodzić z tym stwierdzeniem inżynierów Yamahy, że w rękach doświadczonego kierowcy, takiego wąskiego grona specjalistów i zawodników, może on być naprawdę bronią masowego rażenia. I troszkę jest to krzywdzące dla zwykłych użytkowników, bo zwykły Kowalski również sobie na tym motocyklu poradzi, ale pod jednym warunkiem, że w jego głowie będzie hamulec bezpieczeństwa. Stety lub niestety, ten motocykl nie posiada żadnych systemów bezpieczeństwa, dlatego jesteśmy zmuszeni sami sobie dozować te wrażenia z jazdy, bo niestety jest to broń tak samo jak mocna, tak samo niebezpieczna. Ja jestem zachwycony, yy, i cieszę się, że przed tym G S-em miałem okazję jeszcze w swoim garażu zaraz po Hayabusie gościć taki kolejny mocny motocykl, ale czuję, że po prostu męczy się on na drodze. On stworzony jest do tego, żeby jeździć na torze, żeby kręcić go do końca, wykorzystywać te wszystkie warunki jezdne, yy, to prowadzenie, tą lekkość, zwinność w zakrętach. On tam będzie się czuł jak ryba w wodzie, a miasto, korki, yy, i przeloty niewielkie wokół komina po prostu będą go męczyć. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie testu. Zapraszam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a już niebawem kolejne produkcje. Także trzymajcie się, cześć!
Let me into my zone. Let me, let me into my zone. Uh, let me into my zone. Please don't let me into my zone. Uh, let me into my zone.
Let me, let me into my zone. Uh, let me into my zone. Please don't let me in.
Wiesz co ci powiem? Z motocyklami jest jak z basenem. Jedziesz, jest fajnie, jesteś zadowolony, nawet trochę się zmęczysz, no ale później jesteś głodny, nie? Na zdrowie.